Siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i zaczynający nowy rok. Pu, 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 pu. W nowym roku życzę wam wszystkiego najlepszego, co byście mogli chcieć. Mam nadzieję, że przyszły rok będzie tym rokiem, że będzie w końcu tym rokiem. A my co? My dzisiaj lecimy do chłopaków, do Bryndala i Wiktora lecimy, więc wstawiajcie łapki, suby, komentarze jakieś pozytywne. Prr, pa, pa, pa. Gr, po. Ja się właśnie szykuję i to coś, jak będziemy się widzieć już z chłopakami, nie?
Idziemy na siedem jeden, gościu. W trasie jesteśmy.
Jest łaba!
To
Ciekawostki.
ciekawostki o torach. Tutaj na Dolnym Śląsku, jak ogólnie praktycznie w całej Polsce oprócz Lubelszczyzny, mamy normalny rozstaw torów, czyli mamy tysiąc pięćset trzydzieści milimetrów.
A co wiedziałeś?
Głupoty, kur...
Co jest stop?
Jaki stop, kurwa?
No jakiś stop metali do tego wykorzystują. Co kurwa, nie wiem.
To nie mam to wiedzieć.
Przyczepiają i robią z tego tory.
Gadka chuja z butem.
Ty, ty będziesz tam gościu taktyki, chłopie.
Dobra, to inaczej. Kiedy powstały pierwsze tory?
Czekaj, kurwa.
Pierwsza linia to... to...
Gdzie to? Pozdro. Pozdro, pozdro.
Pociągu.
No. Tylko mam nadzieję, że mi teraz kamer nie wejdzie.
Tutaj tylko iPhone siedemnaście, nie iPhone
Później pierw robisz po pierwsze
Nie, ja wo- nie, to ja właśnie nie lubię speedrunować.
siedemnaście Pro Max.
Ja wolę grać.
To jest...
Resident Evil siedem.
O nie, kasowanie biletów, ja mam Boża. No nie?
Mogę sobie wziąć, bo dobre.
Bo ci przekuje dałem.
Mm. Może we Wrocławiu będziesz tylko w Pepsi, to bym sobie wziął.
W panem wielkim mieście mamy? Face reveal!
Kurwą.
Przedstaw się, co, czym się zajmujesz na co dzień?
Jestem Zesty Music, A K A. Bryndal. Zajmuję się codziennie muzyką.
O właśnie.
Eee, przyjmuję trzy kokosy codziennie.
Widać.
No i co? Idziemy na upadki jakieś.
Grubasy jedzą.
Czekamy na jedzenie.
Papajs.
Jeżeli zamówił. Face reveal Kasoksa. Gry kurwa w Roblox, o i łapa.
Tak wrzucić do vloga w kamerę?
Nie.
<laughs>
Jak oceniasz, Emil, drugi raz w dużym mieście w swoim życiu?
Jesteśmy aktualnie na
Fajnie, chociaż jesteśmy na obrzeżach, to i tak tu jest kurwa.
obrzeża. Nie,
Niezłe obrzeże,
No,
z obrzeża.
bo przygotowanie do gali jak?
no centrum, tak?
Przygoż... Tak.
Fajnie. E,
Ja obstawiam, że wygram jedną kategorię.
to, to nie jest centrum, ale i tak tu są większe budynki niż w Zotoru i w centrum. Dziwiłbym się, nie dziwiłbym się, jakby ten budynek, pod którym stoimy, byłby wyższy, kurwa, od kościoła.
Przecież to jest większe niż Baszta Kowalska.
Wujek, jak przygotowania do gali?
Ja?
No wuja, wuja Kasok spieszcza przed kamerą.
A.
Lekki stres.
No co, no ubrałem się ładnie, na galowo się ubrałem.
A ktoś nie ubrał na galowo?
Ja, ale ja mam rekompensatę. Ja mam rekompensatę, ja mam yy, ciasto upieczone. Rekompensata, makowiec.
Gdzie jest Wiktor?
Sam poszedł ze siku zrobił.
Może marki Philipp Plein, klasyczne małe logowanie.
Muszę zobaczyć, kur... Tak przychodzić przybrane gale?
No. Co?
Myślisz, że coś wygrasz?
To, Mitoman roku.
No, tak? Dobra.
No.
Czy zgłaszajcie się, wiecie, gdzie się zgłaszać. Taki przystojniak myśli, że co wygra?
No mężczyzna roku, co najmniej.
Co najmniej mężczyzna roku. I tutaj jeszcze proszę zobaczyć. O, tutaj proszę zobaczyć. Miśka, Miśka, co wygrasz? Miśka roku. A ty, Szymon, co wygrasz, myślisz? Czy coś wygrasz? Miśka. Się zaprezentować?
A, dotknij sobie.
Stój, czekaj. trzysta sześćdziesiąt.
Jak jeszcze raz się nazywa?
Ej, zróbmy taki filmik, że każdy wchodzi, po prostu nagrywamy każdy.
Dobra.
A jeszcze raz jak się nazywa?
Jestem gotów.
Jak myślisz, jak myślisz, co wygrasz?
Xiaomi Sound Outdoor.
Jak coś wygrasz?
Wygram na pewno jedną albo dwie.
Dwie, okej. Na trzydzieści. Mamy trzydzieści, tutaj proszę zobaczyć. Tutaj była moja matura, a teraz są nagrody.
Nagrody.
Eszkerę.
Jezu, jaki kurde.
Bra. Miśka! Czekamy jeszcze na Wiktora. To powiedz, czy coś wygrasz. Myślisz, czy coś wygrasz?
Czy coś wygram?
Dobrze nie było.
To na pewno jest pewna nagroda dla mnie.
Ja myślę, że nic nie wygram, ewentualnie.
Witam bardzo serdecznie na rozdanie nagród Pany Gala! By Złoty Wrocław.
Brawo!
Prowadzącym dzisiejszej gali jest Ziemowit Ziem Trocki.
Brawo! Brawo!
Zanim zaczniemy, chciałbym powitać przede wszystkim naszych sponsorów. Złoty Wrocław, czyli Zesty Music. I oczywiście Was, nominowani do nagród. Witam bardzo serdecznie. Słowem wstępu jeszcze, to był bardzo dobry rok i przede wszystkim bierzemy to na poważnie. Więc obrażamy się! A nie tak naprawdę to się nie obrażamy, to jest wszystko, wiecie.
G T A.
Dla fanów. Prosiłbym przyciszyć muzykę, pani D J. Dziękujemy. Mam tutaj ranking i wyniki aż trzydziestu jeden nominacji.
Głośniej mów. O kurwa, ale dużo.
trzydziestu dwóch, przepraszam.
Okej.
Zaczniemy od osoby, która w tym roku ze sobą zawsze nosiła kurz, ponieważ była największym zadymiarzem.
Okej.
Nominowani do tej nagrody zostali Wiktor i T T R po jednym głosie. Miejsce drugie. Bryndal, dwa głosy. A zwycięzcą z trzema głosami zostaje Emil L M G Lange. Proszę pokazać.
Tutaj do kamerki.
Tutaj dla ludzi.
Okej.
Co mogę powiedzieć? Jestem dumny z tej nagrody. Na, na pewno przy...
Każdy wie, czemu dostałeś tę nagrodę.
<laughs> Ale dziękuję, dziękuję bardzo.
Dymka zadymka i po zadymce, jak to mawiają. A na każdym rodeo musi znaleźć muchacho. Osoba, która w tym roku może złamała niejedno serce, ale nie jedno też przytargała do siebie.
Okej.
Osobą, która najwięcej poderwała kobiet, czyli nagroda Rizzlera roku. Nominowani do tej nagrody, o dziwo, zostały trzy osoby aż.
Okej.
Na miejscu drugim tyle samo głosów miał L N G i Ziemowit. Zwycięzcą tej nagrody, czyli Rizzler roku, trafia do Kasoksa.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę tutaj pokazać.
O.
Dla wszystkich kobiet, facetów.
No powiem tak, e, dla wszystkich kobiet, uważajcie na takich jak ja, bo, bo możecie się bardzo przejechać, a do tych, co są na moim miejscu, to kupcie mój kurs, żebyście, żebyście też dostawali takie nagrody.
Dokładnie, link będzie w opisie.
Link będzie w opisie. No i obiecuję, że będę jeszcze gorszy dla was, dziewczyny.
Brawo!
Miłość nie wybiera, ale U F O już tak. Kiedyś przylecieli i podobno zabrali wszystko z pewnej wioski na S. Jednogłośnym, po prostu rozwalił system sto procent głosów na folia roku.
O kurwa.
Ląduje dla Huberta. Proszę pokazać tutaj, jak i dla tutaj wszystkich.
Proszę, poobserwujcie, patrzcie! Obserwują nas! Oni nas widzą!
Ten dyplom, ten dyplom powinien być, ten dyplom, ten dyplom powinien być w folii aluminiowej.
Oni nas widzą!
Było to szybkie, jednakże nie zawsze szybko wychodzi z tą osobą dogadywanie się, bo zawsze ma jakieś pretensje. Maruda roku. Aż, aż cztery osoby nominowane do tej nagrody. Na miejscu trzecim ex aequo po jednym głosie dostali Kasper i Łaba.
O, a my kiedy klaszczemy?
Dwa głosy dostał L N G mordo.
Mordo.
Ale zwycięzcą tej nagrody Marudy z roku zostaje T T!
Eee, dziękuję bardzo za tą nagrodę. Jestem z niej, jestem z niej bardzo dumny.
Zasłaniasz kamerę. A teraz mamy sportowca. Na nagrodę sportowca roku zostały nominowane dwie osoby. Na miejscu drugim Hubert Łaba. A zwycięzcą zostaje Ziemowit Trocki.
A reszta siedzi na dupie i chipsy, kurwa.
Brawo!
Konkurencji nie było.
Dziękuję bardzo za wszystkich głosujących.
No cię.
Powiedzieć tyle, że y, tak, byłem sportowcem. Osoba, która po prostu jest chodzącym testosteronem.
Kurwa.
Kiedyś miał być...
Kipi seksem.
Kiedy, <laughs> kiedyś był nim Najman. Testosteron. Ta osoba kipi seksem, pachnie testosteronem i nawet faceci się za nim oglądają. Nagroda dla mężczyzny roku ląduje dla Kasoksa.
Dzięki jeszcze raz.
Proszę bardzo. Mężczyzna.
Le, no co mogę powiedzieć, no, nie gulcie jajek, pach, to będziecie też takie nagrody zdobywać. Dzięki wielkie.
Brawo!
Ciekawe, zapomniałem dodać.
A to Hubert powiem wtedy to wygrał.
Hubert Łaba przegrał tylko jednym głosem na mężczyznę roku. No tak jak wiemy, w tej grupie jest wielu muzykantów.
No.
Wiktor Kasok.
Gra na nerwach.
Z trzech osób, które mają Spotify'a, jedna nie została nominowana, to jestem ja.
Ja też mam Spotify.
Dobra, sorry, to jednak wszyscy, kurwa. Raperzy nominowani tej nagrody to byli Bryndal, L M G i T T R. A wygrywa ją raper, który nawet nie posiada konta na Spotify'u, T T R!
Co kurwa? Co kurwa? Ja mam pytanie, to są mają ustawione.
E, dziękuję. Uważam, że nagroda niesłuszna w Hubert, ale...
Bo powinien wygrać Hubert Łaba.
Nieprawda, bo Kasok, bo on też ma Spotify'a.
No, no ale no ch... wygrałem, dziękuję.
Osoba, która lubi siedzieć przed monitorem, ale na pomarańczowym YouTubie. Osoba, która nieraz marszczyła bobra, klepała mnicha, biła Niemca. Nominowani to Hubert Łaba oraz L M G.
Nie wygrałem go.
Tytani, kurwa.
Czy, czy, czy nominowany?
Zwyci- zwycięzcą Walikonia Roku przewagą trzech... Nie, czekaj, no aby były dwa, to pięciu. Przewagą pięciu głosów wygrywa L M G!
Proszę Państwa. I co, co mogę pokazać?
Podoba mi się.
Obieży świat. Człowiek, który zwiedził w tym roku nie jeden kontynent. Osobą,
Włocławek.
No, Tajwan, kurwa.
która dostaje podróżnika roku, jest Wiktor!
Brawo!
Osoba, która była na wyspie Gei. Osoba, która była na wyspie Gei, jest naszym producent tagiem, znaczy moim. Możesz coś powiedzieć, podziękować chłopakom, bo to oni cię wybrali.
Ja bym... Ale ja nie chcę im dziękować. Ja bym chciał podziękować mamusi za fundowanie wszystkich wycieczek.
Ja ciebie kurwa pożrałem. Dacie Tajwan.
Brawo, bra Sara dla mamy,
Szarą dla mamy!
Zaraz dla mamusi.
Sara. No, no teraz osoba, która intelektem nie świeci, ale miał ksywę Einstein. Osoba, która potrafiła zdobyć nawet dwa punkty na pięćdziesiąt na języku niemieckim. <laughs> Nominowani do Debila Roku zostali Łaba, ale to chyba przez czyjeś kompleksy miał tylko jeden głos. <laughs> A Debila Roku osiemdziesiąt pięć przecinek dziewięć procent zgarnia L M G!
Powiem tak. Powiem tak.
Debilu!
No teraz co? No szybka nagroda, bo tutaj sto procent. Po prostu chodząca nadwaga. Pulpet roku dla L M G!
Brawo!
Dosyć często tu jestem, ale dziękuję mamie za to, że mi kupuje parówki.
Languski.
Yy, robi mi trzydzieści krokietów w cztery dni.
No to płyta teflonowa, kurwa, w tych parówkach.
No i co? Nie zmienię się, dalej będę gruby.
E, widzowie, tak przerywnik, przyszła gala odbędzie się już normalnie na gali Oscarów. Będziemy mówić już po angielsku i osoba, która po prostu kiedyś pewnie mówiła, pisała do swojej dziewczyny, żeby ją poderwać, żeby z nim była.
Atencjusz roku! Nominowani zostali. Na miejscu trzecim Szymon Bryndal. Na miejscu drugim Kasok.
Eee! Kasok.
Na pierwszym miejscu Emil Lange. Ja nie wiem, czy coś pozytywnego wygrasz w tym roku, ale...
<laughs> Nie wiem. Powiem tak.
Ona same kurwa ujmującą nagrodę już się z tego cieszy.
No bo wracasz czymś do domu w końcu.
Basa roku.
Bo jednak jest pozytywna nagroda dla Emila Lange. Już to, już to musiałem powiedzieć, no bo to było sto procent głosów. Gospodarz roku, Emil Lange.
Emil Lange!
Emil! Wow. Doczekałem się pozytywnej nagrody i to nawet kur... z moich pieniędzy, bo to chata moich rodziców.
Mamy osobę na
Po fencie jest.
Miśka, niestety nie wygrałaś w tym roku żadnej nagrody, przepraszamy.
Ona jest po fencie.
O, ona jest smutna po prostu.
Miśka roku dostaje Miśka roku. Osoba, która często denerwowała swoich kolegów. To była tak zwana wyjeba.
O kurczaki. O kurczaczki.
Wyjeba na kolegów roku. Nie ląduje tym razem dla Emila, bo dla Kasoksa!
Dobra. Zagłosowałem na ciebie, Kasper. Dzięki, stary.
Ja też. Ja też.
Dzięki wielkie.
Byłem tam wie.
Proszę.
No co mogę powiedzieć, no czasami projekty są ważniejsze <laughs> niż, e, niż wyjścia. No czasami są rzeczy ważne i ważniejsze. No.
Twój projekt każdy zna już chyba.
Pozytywna nagroda.
Teraz ulicznik, gangster, swagger, charakterniak roku.
Wow.
Ja tu nie powinienem stać, tu powinien stać sam Denis Załęcki i to dawać.
No.
I charakterniaka roku wygrywa Szymon Bryndal!
Brawo!
Proszę.
Dobra. Jak jestem charakterniakiem.
Powiedzieć, że progres roku no winner. Wszyscy kurwa, każdy dał głos chyba na siebie, bo było, każdy miał po jednym głosie, brawo dla każdego.
Yeah!
Brawo!
Yeah! Każdy ma, każdy ma prąd.
Brawo dla mnie!
Osoba, która po prostu potrafi się ubrać. Drip kapie, jak to mówił T W R.
Była taka nagroda?
Mhm.
Drip, dripiarz roku.
Trafiłem na to.
sto procent zwycięzcy, sto procent win ratio, T T!
Szkoda, że to nie ja.
Eee, dziękuję. No tej nagrody akurat byłem w stu procentach pewien.
Jakbyś nie miał dziury w spodniach na kutasie, to chłopie byś może wygrał.
Co mogę powiedzieć? Chciałbym bardzo serdecznie z tego miejsca podziękować wszystkim skośnym kolegom z Dalekiego Wschodu, bo gdyby nie oni, to by tego Rika nie było. Nie byłoby przepalonych trzy i pół tysiąca ponad w tym roku na ciuchy.
Tych wansów.
O kurwa, się pali.
E, zdobyłem cztery graile, ale uważam, że nominowani powinien też być Szymon i Wiktor. No, dziękuję.
Możesz oddać im nagrodę. Glow Up roku. Do Glow Upu roku zostali nominowane cztery osoby, aż trzy wygrały. Dlatego nie ma tyle dyplomów.
Emil wygrał.
Miejsce drugie ląduje dla Wiktora, więc ty nie musisz brać telefonu. Wyłączyć telefon również może Kasox i Łaba, bo zwycięzcami zostali T T R, L N G i Bryndal.
Ja nie kurwa!
Jak się oburzył.
Ja...
Sobie zobaczcie teraz wklejone zdjęcia, jak kiedyś wyglądali i teraz macie, wiecie.
Co ty za głos zniszczyłeś? Co ty zrobiłeś?
Tu?
Pokażcie się do kamery, pokażcie do kamery w trójkę, to stańcie tutaj ładnie.
Ale no dobra, dwójkę kurwa robimy.
O, teraz oni tak wyglądają. A teraz będziecie mieli wklejone zdjęcie jakiejś najgorszej jakości.
Dobra, dla kogo głosowałeś? Nie wiem. No ale mój iPhone kurwa to...
E, ja uważam, że tą nagrodę wygrałem przez Dripiarz Roku. Ciuchy, ciu, ciu, ciuchy dowiozły.
No dobra, wasza dwójka tak, ale czemu on kurwa?
Przez mój dripek, kurwa.
Jaki drip kurwa,
Teraz nagroda, która już nie jest dyplomem, a zrobiłem specjalną gwiazdkę.
Okej.
Bo nie miałem pomysłu. Do pana roku nominowane są pięć osób. Ale tak na poważnie. Takie już wiecie, jak złota piłka. A panem roku zostają bracia Tymoteusz i Ziemowit Troccy.
Nie wiem czemu. Kto by się spodziewał?
Taka gwiazdka, możesz sobie przyczepić, nie wiem, na chuja albo... E, mieliśmy po dwa głosy generalnie.
To chyba od siebie, kur... Ja dałem chyba na Kasoksa, czy tam na... Albo na ławę.
Ja dałem...
Łapę kur...
To już wszystko. Dziękujemy za dziś, widzowie. Mam nadzieję, że gra się podobała.
Nie idziemy kurwa nagrywać tutaj.
Idziemy nagrywać tutaj, więc odcinek dalej będzie trwał.
Wypierdalaj stąd.
<laughs> Szef kuchni.
Znaczy nie ty.
<laughs> Szef kuchni już wygania pasożytów, proszę zobaczyć.
Amatorami pracuję. Jak tworzysz jedzenie, to tylko w profesjonalnych warunkach.
Dokładnie.
Ja przybyłem tutaj z Dalekiego Wschodu od, e, od mistrza,
O, stary, ja mam pomysł, czekaj.
Jezu.
od mistrza Shaolin, Jackie Chana, Jackie Shanlonga i mój sensei kulinarny <clears throat> e, podróżował po Paryżu.
Tak skaczą, nie?
A słuchaj, ten chory akcent taki jak w Azji.
Tak.
Spalenizną.
<laughs> Był w Paryżu, we Włoszech, no całą Azję tak naprawdę ma w małym paluszku.
To już się gotuje, czemu to jest...
Czekaj, ale cicho, kurwa!
Ale czemu to jest czarne?
To jest czarne, bo to jest taki garnek. Znaczy, no.
Weźmy w tym nie gotujmy, bo wlejemy tą zjeba do tego i będzie wszystko do wyjebania.
Sam mi proponowałeś to, kurwa.
Może się kłócą.
No czekaj!
No ale no kurwa,
Ja, ja to wy... No ale w tym pływa jakieś gówno.
Dobra, to weź wylej to może. Ja...
Co tu się dzieje?
Nic nie pływało.
Mój mistrz, mój mistrz cały świat przebył.
Już masz Bo to
I ja od niego się uczyłem.
Raper, wypierdaj tam do rapowania.
Wyganiają kamery, prawdę! Prawdę wyganiają.
Chuj ci na kurwę.
Kasaki.
No.
Pyszne jedzonko.
Dobra, wyszło. Tymek smakuje?
Ty kurwa jedyne co jadłeś to kurwa...
Brenda.
Człowieku, ty żołądki gołębia jadłeś kurwa jedyne co.
Brenda. Dobre?
Zajebiste.
Weźcie się odłączcie od głośnika, bo coś...
L N G. osiem minut L N G. Kiedyś był L N G, teraz siedem jeden. To co za rok? Majorka.
Oby. Powiem tak, powiem tak. Trzeba pożegnać ten rok, więc oprócz Piccolo mam...
A to do góry wystrzelić czy kurwa w bok? A ty nie musisz tego ściągnąć? To był ciężki rok.
Jak parę ton.
Teraz siedzę z nią i mam wolny dom. I za wszystkiego najlepszego w nowym roku. I zaraz będzie bum bum kabum, co nie L N G mordo.
Podpinam się, podpinam się do tych życzeń.
No właśnie.
I wpadajcie do niego na nowy rok.
Dokładnie. Będzie więcej się działo.
Jako taki prezencik.
Gala była. Gierki były. Picie dziwnych rzeczy było. Jakichś soków burakowych. No i co? dwa tysiące dwadzieścia sześć przed nami.
Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że będzie lepszy.
Poeban!
Miejmy nadzieję.
Był do... Znaczy pierwsza połowa I M O była dobra. dwa dwadzieścia pięć.
No, by, była dobra. Druga gorzej, ale...
Ale może być tylko lepiej, dobra, leci jakieś petardy. O kurwa, leci!
O, ale pierdolnie. trzy, dwa, jeden.
O! Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! O! O! No! Strzelają! Strzelali! Co, to, na, to twoja tak strzelała?
Chyba tak.
<laughs> Ja, jak się zesrałem!
Tyle, tyle kurwa, tyle stary
O, tak. Ej, dobra.
Uciekł już.
Dobra, ro robimy pierwszy przegląd Facebooka.
Nie.
Dzień. Śniadanko z łabą. Oczywiście McDonald's. O! Ile już wydałeś?
dwadzieścia złotych.
Szacun super combo?
Super combo i chickera z punktów.
Uuu.
Ale był tylko red chicker.
Śniadanie. Śniadanie mistrza.
Ale jestem głodny.
Winner mindset.
No. A my co? A my stopa walimy, kurwa.
Idziemy do domu. Znaczy kto jedzie, to nie jedzie.
To i... no, no, kto jedzie, ten jedzie, my idziemy.
Witam widzowie. Ja już w domu. Dzięki za tamten rok. Uff. Spałem z trzy godziny, więc sorry. Jak mogę być jakiś taki, wiecie, tylko zamulony. Dzięki za tamten rok. Mam nadzieję, że w tym roku ja, jak i wy, będziemy jeszcze więksi. Będziemy osiągać, życzę wam sukcesów i zdrowia. I siana. Mm, przede wszystkim zdrowie to jest najważniejsze. I widzowie, ja się będę z wami żegnał. Dziękuję za tamten rok. Mam nadzieję, że w ten wejdziemy jeszcze lepiej. I I wpadajcie na Instagrama, dawajcie follow, zostawiajcie lajki, sobie komentarze i podajcie na nutę, która powstała, czyli Pany. Na pewno na Instagramie wrzucę, jak wleci, więc sprawdzajcie Instagrama. I co? I dzięki, widzimy się w następnych odcinkach. A teraz zobaczcie, jak T T R z L N G-kiem wracają dwadzieścia kilometrów teraz z buta do domu, bo nie mieli jak wrócić z Legnicy. Więc obczajcie to, a ja dzięki i elo.
Witam widzowie. Tutaj idziemy,
Idziemy w podróż.
bo pierd... stopa i, i po prostu lecimy na piechotę. dwadzieścia kilometrów. Nie wiem, jak tam się to uda, ale zostawcie lajka za to dla nas.
Kurwa, nagrywasz co?
Postój płatny, no.
Tam jest, tam jest ten rowerowy sklep, w którym wymienia...
Dobra. Witam, za nami jest nie wiem, który kilometr, pewnie z pierwszy albo półtora. E, no jest dyskomfort. Kolano, kolano. Tylko nie w kolano. T T R, jak się wypowiesz?
No mnie tylko brzuch boli po tym McDonaldzie, a tak to jest dobrze. Jest siła.
No, jakoś się uda, tak? Próbujemy na hucie złapać stopa. Jak nie, to później idziemy z pięćset, może kilometr dalej. Na, ko na kolejnego spota, jeśli się nie uda, to pierdolimy, to idziemy już po prostu z buta. Chyba że po prostu znajdzie się ktoś fajny. Jeszcze mamy stację paliw.
Kurwa, daleko stąd.
A tam daleko, kur... Z dziesięć kilometrów to. No i chuj. Dobra. Widzimy się na kolejnym update'cie. Pozdro. Eee, witam, witam. To, co widzieliście przed chwilą, ten urywek, to właśnie my z T T R-em e, jechaliśmy stopem. Złapaliśmy fajną, fajną babkę.
Papryczka.
E, babeczkę, ba bardzo ją pozdrawiam. E, no co, myśleliśmy, że wrócimy o siedemnastej do domu, co najmniej. O piętnastej, a my już jesteśmy w Złotej, więc jest zajebiście. E, to, że jesteśmy kurwa w Złotej. I, i co? I co można dodać?
Szaram do tej babki i tyle.
Szara. I jeszcze taki zajebisty samochód, pojazd mechaniczny. Dobra! Co, no to tyle od nas. Pozdro, szczęśliwego nowego roku i elo! <laughs>